Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak karmię swoje króliki. Już widzieliście w innych odcinkach nowe nabytki, samiczka, bardzo ładna. Tutaj nie wiem, czy widać paśnik. Tutaj dałem jeszcze kafel na marchew i buraki. W takiej maszynie to dzielę. Dobra, to zaczniemy dawać od siana. Tutaj siano przytrzymuję w takim oto takiej siatce, nie wiem jak to nazwać. No, w każdym bądź razie w takim koszyczku. Dla dwóch samiczek to garść siana powinna starczyć. Potem jeszcze na wieczór dostaną, teraz jest godzina, zaraz wam powiem, 3:20. Jeszcze o 6:00 dostaną, ze szkoły niedawno przyszłem. No. Siana starczy. Potem jeszcze na wieczór dam im. Dobra, siana to... Dobra, siano odstawię tutaj do tego, zaraz wam pokażę. Tutaj z karnistra wyciąłem takie coś, tutaj mam mieszankę zbożową. Wygląda ona tak. Jest w niej kukurydza, owies i pszenica, granulat. Jeszcze nie kupiłem, to wsypię im. Jeszcze mają pół, taka 3/4 takiego kubeczka. Nie wiem, czy widać. Dobra. Sorry za szczekanie psów, ale jestem na dworze. Dobra, to mieszanki zbożowej to by było tyle. Jeszcze kroję im buraki i marchew. No to buraki są. Mało zostało jeszcze taki kawałeczek. Skroję im. Do dwóch samic powinno starczyć z burakiem. Potem wieczorem jeszcze dostaną raz. W takim Tym pokroję do kafla. Tutaj zaraz powinniście widzieć. Pokroję im. Kroję im dlatego, że jak kładę im na ziemię marchewkę, to oni w gnoju wszystko leży. Potem oni nie chcą za bardzo tego, na słonie leżą, ale oni potem po tym biegają, potem nie chcą za bardzo tego jeść. A tego wpadłem na pomysł, żeby no tyle to teraz im starczy, potem im jeszcze dam, dlatego, że potem nie chcą jeść, dlatego wpadłem na taki pomysł, że będę im kroił i będę im dawał. Potem jak będą większe oczywiście, to już tego nie będę robił. Bo czekajcie chwilę. Tu już dałem dla królików. Zostawiłem, poczekajcie. Albo dobra, nie będę wyjmował, bo wam pokażę. Czekajcie. O. Dobra. Tutaj widzicie, samice ładnie jedzą sianko. Tutaj jedna już się zabrała za marchewkę. Poidło tutaj wyjęłem, ponieważ wczoraj była nagła zmiana temperatury w niedzielę. W sobotę było około 15 stopni, cieplutko, a w niedzielę była masakra, minus 8, prawie minus 10 i poidełko mi zamarzło, dlatego nie kładłem. Na razie nie daję jakichś tych tego granulatu, to wodę czasem w maneretce im przyniosę. No. W tym filmiku, o, jeszcze tutaj mam te karmidełko, dosypowe takie zrobiłem. Gaśniczek, o, już dwie samiczki jedzą. Dobra, w tym filmiku to by było chyba na tyle. Dajcie suba, łapkę w górę. No i cześć. Będę jeszcze nagrywał filmiki obornik od królików, kartofle dla królików. W sobotę na pewno, mamy teraz poniedziałek, a w sobotę lub jeszcze w tygodniu nagram obornik od królików, bo już trochę jest, więc nagram. Dobra, w tym filmiku to wszystko. Cześć.